Mateusz Gębala. Pochodzący z Bielska Białej Mateusz Gębala swoją przygodę z rzeźbiarstwem rozpoczął w 2004 roku. Wziął wtedy udział w projekcie I ty możesz zostać artystą, a rok później w warsztatach Jak powstaje dzieło, organizowanych przez Regionalny Ośrodek Kultury w Bielsku Białej. Pod wpływem inspiracji zaczerpniętej od uznanych mistrzów kultury ludowej, m.in. Stanisława Kwaśnego, Józefa Hulki, Leszka Cieślika i Krzysztofa Pietraszki, zaczął podejmować samodzielne próby rzeźbienia w drewnie i w kamieniu. Dzięki współpracy z profesorem Michałem Klisiem zgłębił również tajniki drzeworytu ludowego. Jest współautorem plenerowej szopki bożonarodzeniowej przy kościele w Mesznej i dróżek różańcowych ciągnących się od Mesznej, gdzie obecnie mieszka, aż do Szczyrku. Odwiedzał plenery rzeźbiarskie, kiermasze i targi sztuki ludowej nie tylko w kraju, ale również w Czechach i na Słowacji. Chcąc dzielić się wiedzą zdobytą od mistrzów regionu, założył w 2018 roku Beskidzką Szkołę Rzeźby. Swoją pasję twórczą przekazuje młodszym pokoleniom podczas warsztatów i projektów edukacyjnych. Jego prace znajdują się w zbiorach Muzeum Miejskiego w Nowym Sączu, Muzeum Zabawy i Zabawki w Kielcach, a także w rękach prywatnych kolekcjonerów. Do jego ostatnich sukcesów należą nagrody w konkursach Patroni naszych kościołów w Stryszawie i Współczesna Karpacka Rzeźba Ludowa w Kamieniu w Nowym Sączu, a także otrzymanie stypendium Marszałka Województwa Śląskiego. Przedmiot stypendium dla twórców ludowych Narodowego Instytutu Kultury i Dziedzictwa Wsi realizowany przez pana Mateusza jest związany z charakterystycznym dla wiejskiej tradycji kultem maryjnym. Wyrzeźbił cztery postacie Matki Boskiej, a do ich wykonania użył czterech różnych rodzajów piaskowca, co oddaje szczególną symbolikę każdej z figur. Obok rzeźbiarstwa jego drugą pasją jest zduństwo. Od 25 lat buduje autorskie piece i kominki.